No wieczór. O właśnie. Był Jacek, była zgoda. Oddał klucz. I znów zabrał mi klucza. I on trzyma mnie jak tutaj w więzieniu. Nie można nigdzie wychodzić z domu. Ja nie jestem w więzieniu. To widzicie. Ale ogółem, o, chcę pozdrowić. To się ogółem spotkam się. No i zabrał znów kluczami. To krótki taki film. Chcę wam powiedzieć właśnie. No i mówię, że zabrałeś znów klucza. Ja już tego klucza nie mam. Trzeba się stąd...
Nagraj prawdę za co?
Trzeba wymeldować się stąd. Ja chcę gdzie indziej mieszkać.
Przepraszam bardzo. Nagraj prawdę za co?
Nie, były przeprosiny. Całe te i oddałeś.
Nie wszystko było przeprosiny. Ja zapomniałem o jednej sprawie.
No i przepraszam bardzo, widzicie.